Siemanko, witajcie. Ki Soo Yeung, Seat Arona F R Sapphire Blue. Nietypowo dzisiaj z takiej pozycji na ławeczce. Siedzę sobie. Przygotowany samochód jest już do oddania na serwis, na przegląd na trzydzieści tysięcy bądź też dwa lata. Szybciej wypadło, e, szybciej wypadło trzydzieści tysięcy. Co prawda tylko o miesiąc. No ale jedziemy, zobaczymy. E, jadę ze swoim olejem, ze swoim filtrem, śrubami od e, osłony, e, śrubą spustową oleju, filtrem oleju e, oraz filtrem e, kabinowym, tym pod schowkiem. Pomimo tego, że wymieniałem niedawno, takie wymogi na trzydzieści tysięcy jest wymiana e, tego filtra. <laughs> Dodatkowo oczywiście doliczałem opłatę, tam nie pamiętam teraz, sześćdziesiąt złotych chyba. E, A wymiana trwa pięć minut i no nie jest to warte, no ale jeżeli wymagają do, do uznania gwarancji, do przedłużenia gwarancji, no to niech będzie moja strata. Samochód jest wyczyszczony, żeby nie było wątpliwości. Teraz jest książka elektroniczna i oni, nie wiadomo co oni tam wpiszą. Piszą, że jest brudny, na przykład nie dało się sprawdzić, czy nie jest gdzieś obity, a ja, obit, a ja swoje obitki wiem, gdzie mam. E, powiem tak, jutro jadę z tą wgniotką, którą, którą zrobił ktoś e, na Babiej Górze i ta wgniotka oraz rysa zostanie usunięta metodą e, P D R, <laughs> nie P P F, tylko P D R, zostanie wyciągnięte. To jest, to jest to uszkodzenie, ale ono zniknie. Jedno uszkodzenie od kamienia mam w tym miejscu, yy, dlatego kupiłem farbę zaprawkową i to widzę. I jak widzę, no to muszę to usunąć. I jeszcze jedno uszkodzenie, to jest z, z drugiej wgniotki, a były łącznie trzy. Tu jest to uszkodzenie.
I to są całe uszkodzenia na samochodzie. Reszta to są normalne ślady użytkowania. No to też nie, trudno nazwać uszkodzeniami, ale są. Ja wiem, że są i będę, e, będę je usuwał metodą właśnie zaprawkową. Kupiłem tą farbę i będę sobie to robił. A zobaczymy, dam wam znać, jak, jak wyjdzie serwis. Koszt serwisu ze swoimi częściami i tam jest serwis olejowy plus przegląd, to jest pięćset osiemdziesiąt trzy złote. No nie mało. Natomiast gdybym pojechał bez swojego oleju, to jest w zależności od, od A S O, bo to, jak wiecie, to są zupełnie osobne podmioty. To jest na zasadzie franczyzy. Nie będę tutaj w, wchodził w, w, zagad-, w te zagadnienie. I każda, każde A S O może sobie ustalić swoją cenę. No ja jeżdżę akurat do A S O Volkswagena, który też, też naprawia Seaty. No i tam zobaczymy, zobaczymy, co oni okreś-, co oni tutaj znajdą. Nie dekoduję żadnych rzeczy, to od razu mówię, jeżeli chodzi o O B D jedenaście, tak jak mam zakodowane te wszystkie opcje, tak zostaje. Auto jest, jak wiecie, obniżone, ma niestandardowe felgi, jak widać teraz nawet na filmie. No, dokładki poszerzenia jest obniżone, no, porobione i zobaczymy właśnie, co oni, co oni na ten temat powiedzą. Jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie. Nie zapomnijcie oczywiście subskrybować kanału i zostawiać łapek, komentarzy dla zasięgów, to zawsze pomaga. A już mamy tysiąc subskrypcji, proszę Państwa, to bardzo mnie cieszy. I tyle. I czekajcie na resztę filmu. No i nadeszła ta wiekopomna chwila, dziesiątego maj. Jadę do serwisu, na siódmą trzydzieści jestem umówiony. Korki jak zwykle do Katowic. Na aktywnym, na Travel Assistie jadę. Nie zmieniałem nic w samochodzie, tak jak mówiłem. Jadę zobaczyć, co będzie, to będzie, Boże. Nawet zostawiłem prędkościomierz do trzystu. <laughs> Wiem, że to jest zabawne, po co, po co w aucie, co ma sto pięćdziesiąt koni, prędkościomierz do trzystu na godzinę, no ale cóż. Wiecie, kierownica jest też nieoryginalna, koła zostawiłem też te szerokie. Zobaczymy, jakie podejście będzie miał serwis do tych wszystkich rzeczy, czy gwarancja zostanie przedłużona na kolejny rok. Katowice nocą ze spiżową mocą. No, tak tu się jeździ. Korki jak zwykle. No cóż.
No i jesteśmy na miejscu, salon Volkswagena Gazda Group. Serwisują tutaj również Seaty. Znajdziemy jakieś dogodne miejsce do zaparkowania i idziemy się y, zameldować. O, nawet są me, te dostawczaki z Agaty. O, i policję, tak, oni tutaj też y, Volkswageny policyjne serwisują. siedemnaście dni lub sto kilometrów zostało, tak pokazuje. Dobra, nie, za, nie zanudzam, idę, zobaczymy, co z tego będzie. Trzymajcie się, cześć. No to co, samochód pojechał na serwis. Tutaj mamy przypisy. Nieoryginalny mechanizm otwierania klapy elektryczny, wstawione nakładki plastikowe na progi. Ma to dla mechanika, co by nie zrobił sobie krzywdy ani mi w samochodzie. No i czekamy sobie, zaraz, zaraz może coś nagram. Jakiegoś Tiguana. No i co tam? Jesteśmy po serwisie. Samochód przeszedł e, przegląd e, celująco. Olej jest wymieniony. Gwarancja przedłużona na kolejny trzeci rok. E, sprawdzę sobie jeszcze i to zalecam też każdemu zaraz po wyjeździe z serwisu zobaczyć sobie, czy mm, ustawione są interwały. Ja mam to tutaj. Poziom oleju ok, przegląd za trzydzieści tysięcy lub siedemset trzydzieści dni. Słyszałem, że zdarza się, że zapomną to usunąć i się wyświetlają jakieś głupoty na ekranie. Z zastrzeżeń, no przykręcę trochę, bo będzie bardzo szumieć. Z zastrzeżeń pióro tylnej wycieraczki zaczyna skakać. To jest zaznaczone, samochód usterek zero, e, błędów w sterownikach zero. Pani pytała od razu, czy była, ze względu na to, że auto jest trochę pomodyfikowane na zewnątrz, czy był modyfikowany soft i skrzyni, czy, czy silnika. Oczywiście nic nie było, wiecie, ja maski nawet jeszcze nie podnosiłem, jeszcze nie zacząłem. Uwaga, bo jeszcze nie zacząłem. No, tak więc wszystko jest w porządku, gwarancja bez problemów przedłużona. Tak jak mówię, pióro wycieraczki oraz akumulator, normalne procentowe, procentowy spadek wydajności, podładować na, na trasie. Wymieniony filtr kabinowy, wymieniony filtr oleju, olej wrzucony z powrotem do bagażnika. Pokażę Wam, zobaczcie, co tu się dzieje. Siemianowice Śląskie, pożar wysypiska śmieci. Tragiczna sytuacja. Nie pierwsze wysypisko śmieci, które się tutaj na tym, na tym terenie pali.
Mm, tak więc tak, tu jest zaprogramowane, jazda próbna była wykonywana, e, gwizdanie turbosprężarki w normie, a dzisiaj rano jak jechałem właśnie tutaj było sześć stopni i było dosyć znacznie słychać. No cóż, zostawiliśmy. Jeżeli chodzi o ruchomość pedału, pedału hamulca, e, mam, e, jest zlecenie na wymianę. Pedał hamulca koszt około czterysta pięćdziesiąt złotych, natomiast y, serwis, serwis wyraził zgodę, ale nie, na razie nie ma decyzji y, grupy V A G z racji tego, że potrzebne jest drugie, tak, druga taka Arona mm, do porównania. I jeżeli ktoś, jeżeli ktoś jest zainteresowany serwisem ze Śląska, polecam Gazda Group, Volkswagen Katowice. Jeżeli na Murckowskiej, jeżeli przyjedziecie, jeżeli przyjedziecie Aroną, to be, w automacie, to będą mogli porównać i być może ten, ten latający pedał gazu będzie wymieniony. Zgłosiłem jeszcze dzisiaj jedną rzecz, zaraz wam ją pokażę. Zgłosiłem dzisiaj również zaparowanie światła stopu, trzeciego światła stopu i jest, są le, leciutkie kropelki, ale pani powiedziała, żeby to zostawić jeszcze na chwilę. Gwarancja jest pięć lat, więc można to zrobić później. Dodatkowo, dodatkowo pozostała ilość oleju została schowana, czyli cztery przecinek trzy litra, zero siedem została, została schowana. Ja sobie ją dam tutaj. Nie było problemu, że jest akcesoryjna klapa, nie było problemu, że są inne felgi, nie było problemu, że jest pakiet Maxton, nie było problemu, że jest obniżone zawieszenie, nie było problemu, że są zakodowane różne opcje, tak więc, tak więc wszystko jest w jak najlepszym porządku. Zawsze po odbiorze warto sobie też zobaczyć, czy auto nie ma jakichś rys, różnie zdarza się na serwisach. E, czemu się otworzyłaś? Różnie to bywa na serwisach, dlatego e, zanim odjedziemy z salonu warto, to nie jest żaden wstyd, warto sobie przyjrzeć się, czy e, wszelkie elementy e, blacharskie, lakiernicze są w nienagannym stanie, bo różnie to bywa. No tak więc jak widzicie, nie ma się czego bać, nie takie A S O straszne, jak je malują, tak jak ja je wam też opisywałem. Natomiast jeszcze jedna fajna uwaga. Telefonicznie umawiałem się na kwotę pięćset osiemdziesiąt trzy złote, a finalnie zapłaciłem czterysta trzydzieści złotych. Tak wyszło z systemu, więc bardzo fajna, bardzo fajna opcja i jestem mega zadowolony. Polecam jeszcze raz Volkswagen Gazda. Nic z tego nie mam, natomiast chcę, żeby ktoś, ktoś z posiadaczy Seata Arony w maju tego roku podjechał sobie tutaj na jakiś serwis. Sprawdzą, czy tak samo jak u mnie lata ten pedał gazu. Słyszycie, widzicie?
No i wtedy może mi wymienią na gwarancji. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, bo znowu odcinek będzie trwał dwadzieścia minut. Lajki, subskrypcje, komentarze, pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, cześć. No i co? I idziemy dalej. Taka mała erata. Otwieram sobie maskę przedziału silnikowego. I to jest już po południu. I oglądam sobie tutaj, czy wszystko jest ok. No panowie, nie zostawia się rzeczy na podszybiu. Zobaczcie, moi drodzy. Zmierzyli, yy, mierzyli mm, napięcie i sprawność akumulatora. No i im się klapka, zapomniało im się klapkę zamknąć. No nie fajnie. Wystarczyło tak zrobić, a nie żeby mi to latało, a było tutaj. Bardzo niefajnie. Ale to już jest chyba szczegół. Mam nadzieję, że to nie zginęło. Zasadniczo nawet bym chyba nie zwrócił uwagi, że, że tego nie ma. E, tutaj nie było. Na tej na klemie minusowej nie było. To mam pewność, bo od, <laughs> odkręcałem kilka razy e, klemę. Widzę, że są znaki porobione, tak mi się wydaje. Albo po prostu nie przyjrzałem się wcześniej, że takie rzeczy były porobione. Natomiast jest spryskany chyba czymś ten silnik, bo nie wiem, czy im się wylał lekko ten olej, lekko tłustawy jest, ale to może też ja, jak widzicie, jest dosyć czysto. Jak wiecie, mam bzika na punkcie tego samochodu, więc dbam, bo jak to mówią, jak dbasz, tak masz. Srasz. <laughs> Patrzę tam, nie widzę, żeby coś było zachlapane. Mam nadzieję, że wytarli, że zrobili wszystko prawidłowo. Kurde, wszędzie gdzieś, gdzie się nie spojrzy, jest piasek taki nasypany. I to jest piach z drogi. No i śmierdzi mokrym psem. Tak, to te właśnie kulki Kunagon, które mam włożone, taki zapach dają. Nie, jest okej chyba. Nic tu nie było. Nic tu nie było robione. No ale panowie, wszystko trzeba dopilnować samemu. Czyli oprócz tego, że oglądamy auto z zewnątrz, to jeszcze otwieramy maskę i patrzymy, czy, czy pod maską wszystko jest ok. Sprawdzę sobie poziom oleju, bo to też tak różnie bywa. Słyszałem parę opinii od was, moi drodzy, że po odbiorze auta z salonu, yy, po serwisie olejowym wyskakiwała informacja: zbyt duża ilość oleju, yy, skontaktuj się z serwisem. No, u mnie nie wyskoczyło, parę kilometrów zrobiłem, ale sobie sprawdzę samemu, jaki poziom oleju jest. Oczywiście jak przyjeżdżacie ze swoją pięciolitrową bańką, to reszta y, oleju do was wraca, więc to też jest na plus y, zakup samemu oleju, bo zero przecinek siedem dziesiątych litra oleju mam na dolewkę.
Oliwki trzy czwarte bagnetu, prawidłowo. Olej taki słomkowy, lekko zabarwienie zielone, czyli to jest ten zero, czyli to jest ten zero W dwadzieścia, jak najbardziej prawidłowa wymiana, wszystko jest ok. Dodatkowo przeskanowałem sobie samochód po odbiorze i całe dwadzieścia jeden modułów, brak błędów. To samo potwierdziła mi pani na serwisie, mimo tylu kodowań, setek kodowań w zasadzie, bo wszystko testuję na swoim aucie, zanim wam wrzucam. I zero błędów. Dobra robota. Kurde, twoja mać. <laughs> No, bardzo fajnie, spoko.